Witamy na Sri Lance! Piękna fryzura, ale to nic.
My love is your love, your love is my love, love, love.
Witajcie moi drodzy. Aktualnie jesteśmy w Male, czyli w najmniejszej stolicy świata, dlatego że jutro lecimy na Sri Lankę. Także półtorej godziny lotu i będziemy w zupełnie innym świecie. A tutaj mamy dzień cały, więc pokażę Wam, jak wygląda najmniejsza stolica świata.
Male to wyspa o długości dwóch kilometrów i szerokości jednego kilometra. Nie za wiele, prawda? Ale będąc od środka odnosi się zupełnie inne wrażenie, że jest to miasto o wiele, wiele większe. Jest tłoczne, głośne, pełne skuterów i jak dla mnie mało wspólnego ma z rajskimi Malediwami. Ale są również miejsca, w których można wypocząć, między innymi taki zbiornik wodny przy moście, a także przepiękny park. Tutaj szykowali się na jakąś uroczystość, ale nas wpuścili. Chciałam jeszcze podejść na targ owoców i targ rybny, ale niestety najmłodszy uczestnik wycieczki chciał już wracać, więc opuszczamy Male i udajemy się na wyspę Hulhumale, ponieważ tutaj mamy nocleg i jest tutaj zdecydowanie spokojniej i przyjemniej. I przyszedł czas wylotu na Sri Lankę. Nie chcieliśmy zabierać ze sobą trzech walizek, więc przepakowaliśmy się do jednej dużej i jednej małej, a dużą walizę zostawiliśmy w przechowalni bagażu. Jest to super sprawa na lotnisku w Male. Bardzo polecamy.
Amelka zajęta malowaniem, a my w tym czasie z Arturem zastanawiamy się, gdzie zarezerwować pierwszy nocleg na Sri Lance, dlatego że cała podróż jest spontaniczna. Bilety kupiliśmy dzień wcześniej, więc totalnie nie byliśmy przygotowani z żadnym noclegiem, ale to chyba było w tym najpiękniejsze.
Hello, hello.
Wciąż do mnie nie dociera, że za chwilę będziemy w zupełnie innym świecie. Najpiękniejsze stewardesy, jakie kiedykolwiek widziałam w życiu.
Jak? Dobre?
No.
Witamy na Sri Lance. Piękna fryzura, ale to nic. Idziemy, idziemy, ekipa. Welcome to Sri Lanka! Wow, ale czad. No i zobaczcie, jest informacja, że nie wolno się odwracać tyłem do posągu. Także Amelka przodem się ładnie modli. Amelka.
Artur załatwił kierowcę, który miał nas odebrać z lotniska i zawieźć na miejsce docelowe.
Artur! Artur! Hej!
I jesteśmy w naszej pierwszej miejscowości, miejscowości Tangale, a to nasza miejscówka.
Wow.
Postawiliśmy na wybrzeże i musicie przyznać, że jest naprawdę uroczo.
Dostaliśmy drinka powitalnego.
Pierwszy wieczór na Sri Lance nie należał do najpiękniejszych i przyznam, że to był moment, w którym żałowałam naszego przylotu na Sri Lankę. Żałowałam tego, że zamieniliśmy rajskie Malediwy na dzicz, kicz i okropny smród ryb na mieście. A jeśli jesteście ciekawi, jak odnajdziemy się w tym szalonym, dzikim świecie, to koniecznie zostańcie z nami i już w kolejnym odcinku dzień kolejny na Sri Lance.